Terapia ortodontyczna, a w szczególności leczenie aparatami stałymi, narzuca na pacjenta obowiązek starannej higieny jamy ustnej. Codzienne zabiegi higieniczne zapobiegają powstaniu próchnicy wokół zamków aparatu ortodontycznego. W trakcie noszenia aparatu stałego nie występuje zjawisko samooczyszczania zębów. Polega ono na tym, że ruch warg i policzków usuwa osad nazębny, oczywiście nie tak skutecznie jak szczoteczka do zębów, niemniej jednak pomaga w utrzymaniu właściwej higieny. W momencie, kiedy przyklejamy zamki do zębów, mechanizm samooczyszczania przestaje funkcjonować i musimy go zastąpić wnikliwym i dokładnym czyszczeniem szczoteczką. Nie wszystkie szczoteczki są jednakowo dobre do czyszczenia aparatów stałych. Aparat założony na zęby ma mnóstwo zakamarków, które musimy oczyścić. Nie polecam szczoteczek, które mają płasko zakończone włosie. Takie szczoteczki wypolerują nam przepięknie aparat, ale powierzchnia zębów nie będzie czysta. Zdecydowanie lepiej sprawdzają się szczoteczki o zróżnicowanej wysokości włosia. Taka szczoteczka dotrze do wszelkich zakamarków aparatu stałego i z łatwością oczyści wszystkie powierzchnie zębów. Technika czyszczenia aparatu ortodontycznego nie różni się zasadniczo od techniki czyszczenia zębów bez aparatu. W głównej mierze stosujemy wymiatający ruch szczoteczki od dziąseł w kierunku aparatu i zębów. Szczoteczka podczas swojego wymiatającego ruchu powinna dotrzeć z włosiem do wszystkich przestrzeni pomiędzy zamkami. Taki ruch pozwala oczyścić cały ząb, a w szczególności okolicę przydziąsłową, szczególnie wrażliwą na powstanie odwapnień i próchnicy. Alternatywą dla zwykłych szczoteczek są szczoteczki elektryczne. Pozwalają one utrzymać wysoki poziom higieny jamy ustnej nawet u pacjentów, którzy nie radzą sobie doskonale ze szczoteczką ręczną, na przykład u dzieci. Zwykłe szczoteczki elektryczne do codziennej higieny nie nadają się do czyszczenia aparatów stałych. Ich płaska powierzchnia powoduje to, że szczoteczka nie dociera idealnie do powierzchni zębów. Jeśli chcemy skutecznie czyścić szczotką elektryczną, należy się zaopatrzyć w specjalne końcówki przeznaczone do aparatów stałych. Aby zachęcić młodszych pacjentów do używania szczoteczek elektrycznych, producenci proponują kolorowe końcówki, na których możemy rozpoznać bohaterów ze znanych bajek.